Siemano, moi drodzy, kontynuujemy horror Alan Wake 2. Dobra, gramy znowu babką. Słyszał pan o kulcie drzewa. Dobra, przepytajmy go jeszcze trochę.
Have you ever heard of the cult of the tree?
Creepy bunch, in the habit of wearing deer masks, performing murder rituals, victims turning into monsters possessed by darkness. Possibly inspired by a horror story written by a certain author. Hmm? Ring any bells?
Cult. Yes. Yes. They have the clicker.
If the cult has the clicker, does that make them Scratch's followers? How are you so certain they even have the clicker?
They could be working for Scratch. I don't remember. It's all confused.
Alan, if I'm going to act on this information, you need to be honest with me.
Yeah, of course.
Is he confused? Or is he hiding something?
Profilowanie, dobra. Ogarnijmy to sobie.
Wake has a double. Mr. Scratch. Where is he now?
A cloud of wrath wears my face, the dark place in your place, scratching out my body of work.
Scratch is here, in Washington. He's hunting Wake. Wake said the cult has the clicker. How does he know?
The writer is the reader. The next chapter, the next chapter, the next chapter. Keep the pages safe, the dark shining of the words.
Wake is hiding pages. That's how he knows the cult has the clicker. Scratch looks just like Wake. Why?
Don't wake up the dreamer if your life is a dream. I swam to the shore, but the water is rising.
Wake and Scratch are clearly connected. Maybe Scratch got out because Wake did. Or vice versa.
Dobra. Tablica. Czy my tutaj mamy coś na tablicy? Sprawy. Aha, dobra, mamy kropeczki, czyli mamy podświetlone kult drzewa. Odpalmy to.
Wake just gave us a lot of information, but this clicker seems like a good place to start. If we find that, then we find the cult.
Dobra, gdzie jest pstrykacz? Wake, pstrykacz. Jest w posiadaniu kultu drzewa. Już zajmowałam się kultem. Upiekę dwie pieczenie na jednym ogniu. Dobra, czyli tutaj mamy wszystko. No nie, no niby jeszcze coś tu jest. Cele kultu tu? Dobrze. Sekta działa z kimś, dla kogoś. Wake. Kult może składać się z wyznawców zgrzyta. W końcu mają pstrykacza. <laughs> Kurde, te nazwy. Dobra, co my tu jeszcze mamy? 17 wskazówek?
The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan Wake, and the contents of this book are coming true. Why couldn't it have been a romance?
<laughs> O ja, to ale będzie. Jaka opowieść zmienia rzeczywistość? Zasady. No dobra, zobaczmy. Nie tu. Leże mroku. Wake twierdzi, że do leża mroku można się dostać przez dno Cauldron Lake. Cauldron Lake jest przejściem do jakiegoś innego świata. Znak zapytania. Kolizja. Strona opisuje kolizję jako coś powiązanego z leżem mroku, z miejscem, w którym przebywa Wake.
<sighs>
By mogła powstać kolizja, nie wystarczy sama miejska legenda. Należy ją uzupełnić o dodatkową narrację w leżu mroku. Dobra, czy my tutaj jeszcze mamy coś do... Aha, tych nie mogę. Dobra, to?
Doesn't look right.
Nie. To też nie, ale może to. O właśnie. Jak tam wejść? Wiersz dotyczy lokalnej legendy, utraconego serca wiedźmy strachu. No dobra, no i to zrobiliśmy. Dobra. Nie. Nie. Nie, no to z Wake'iem, dobra, czyli to czeka. Czyli dajemy teraz to tu.
No.
Nie? Też nie. No dobra, to dajemy to wyżej. Jak opowieść zmienia rzeczywistość, dobra. A więc wszystko napisane w leżu mroku znajduje potem urzeczywistnienie. To nie może być takie proste. To znaczy, że efekt nie jest natychmiastowy. Jeszcze jest czas, by to naprawić.
Keep trying.
Kurde, ile tych wskazówek różnych mi tu wylatuje.
<clears throat>
Serio, nie? No to gdzie teraz to dać? A tu coś jest. Jak zatrzymać opowieść? Dobra, mamy tylko 2 dni, żeby to powstrzymać. No tak, mówił już to. Wake. Jeśli tego nie powstrzymamy, zgrzyt wykorzysta opowieść, żeby zmienić rzeczywistość na stałe na początku Deerfestu. Pstrykacz. Musi dotrzeć do pstrykacza przed zgrzytem. Dzięki niemu będzie mógł zmienić opowieść i dosłać zgrzyta do leża mroku. I odesłać zgrzyta do leża mroku. Pstrykacz. No i teraz co? To?
Nah.
Nie. Też nie. Ciężko to się kurde łączy, nie?
Tu nie. Tu nie. Może jest coś nowego. No bo tutaj też tego nie mogę, nie? No właśnie. No okej, tu. Wake był przez cały czas w innym świecie.
The dark place. A dimension that's home to monsters. Huh. Wild stuff.
Okej, kolejne rzeczy mi się <laughs> odkryły. Leże mroku. Inny świat, do którego prowadzi Cauldron Lake. Siedlisko ducha mroku. Przenika do naszego świata przez kolizję. O, tutaj, tak? Duch mroku. Światło i duch mroku. Miałoby to sens, gdyby światło sprawdzało się również przeciwko duchowi mroku. Dobra. To w ogóle latarka wydaje się osłabiać opętanych. Dobrze oświetlone miejsca są bezpieczne od ducha mroku i opętanych.
That's not right.
Może tu o pstrykacza? Nie. Kurde, to naprawdę jest ciężkie tak dopasowywać to. Zwłaszcza, że tutaj nie mogę.
Think.
Dobra, o czym tutaj jest? Wake, zgrzyt i duch mroku są jednoznaczne. Kolizja. O kurde, nie mam nic na temat tego zgrzytu. O, tutaj, dobra. Kiedy duch mroku wygląda jak Wake, nazywa się zgrzyt. Zły bliźniak brzmi trochę zbyt wygodnie. Trzeba mieć na niego oko. Oczywiście nie mogę do tego dopuścić. Aha, no bo tak, zgrzyt i duch mroku są jednoznaczne. Duch mroku pod postacią zgrzyta zmienia opowieść Wake'a. Chce obrócić świat w jebany koszmar. No i tego niestety jeszcze nie mamy. Czyli coś mi tu brakuje. Dobra. Czy mamy jeszcze jakieś sprawy? Nie.
Profilowanie, coś doszło, nie doszło.
Okay, Mr. Wake, I know you have more pages of the manuscript on you.
You don't understand how vital these pages are. They're the only way I can know what's coming.
You're not the only one trying to solve this. This is our job.
Okay. Here. Now, this is all I have. Be careful with them.
No i co, kurde, było to pod oknem i trochę tak jakby mi zasłoniło. Z tym mogę pogadać? Nie.
Wake has more information. I need to keep questioning him.
No przecież kurde, nie mogę go już wypytać. O, coś tutaj jest.
Inside the trailer, at the outskirts of Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon.
Przyczepa. Dobra, idziemy do tablicy. Stojąc w przyczepie na przedmieściach, Saga po raz pierwszy ujrzała słynnego pstrykacza.
The Cult of the Tree has the clicker Wake told me about. They're a part of all this.
Czyli co, idziemy do przyczepy?
Stojąc w przyczepie na przedmieściach. Dobra, to było czytane. Wzdrygnęła się na myśl o tym, co teraz stwierdziła na jej temat. Oj, przepraszam. Ach, psiknięcie. Wzdrygnęła się na myśl o tym, co teraz stwierdziła na jej temat. Fabuła horroru? Na temat jej życia, jej przeszłości? Nie akceptowała tego. Wyszła z przyczepy, potrzebowała świeżego powietrza, ale nie była sama. Kultysta patrzył na nią zza maski jelenia. Dobyła broni, krzyknęła, pobiegła za nim. Czyli to nas czeka.
It's all on the page. The clicker, the cult. Okay, I'll head to Watery and find this trailer. Casey, you stay here and keep an eye on Mr. Wake.
Got it.
No, you need me there.
No dice, pal. This is an FBI investigation, and I don't see a badge on that flannel.
Od tego momentu możesz przełączyć się między opowieściami Alana i Sagi za pomocą wiadra w pokoju wytchnienia dozorcy. Możesz rozgrywać tę historię w dowolnej kolejności. O kurde. Co, mam tam dozorcę? Aha, jest to wiadro. Ho, ho. Dobre.
You wrote these pages in the dark place. So why are we finding them here?
I think I wrote them up. I remember writing an endless amount of pages, but when this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here.
That's all for now, Mr. Wake. Thank you for your cooperation.
Dobra, mamy kolejne wskazówki. <laughs> Chciałem w tablicę wejść. Czy nie? Nie mamy. No mamy. Dobra, w leżu mroku. Sekta, kult. To?
No.
Kurde, to nie mam gdzie to
<clears throat>
wczepić. Albo tu. Nie. Tej, no serio? No kto należy też tutaj nie mam.
Doesn't make sense.
Okej, jest. Jeśli to Wake jest źródłem stron, to kult nie ma z nim nic wspólnego, chyba że kult pracuje ze zgrzytem. Dobra, co? Lecimy do tej przyczepy.
I'm the only one who understands the forces behind this.
No.
I can help you.
No, that's not how this works. You're a civilian, and we don't do ride-alongs. And there's
Dobra, czy ja mogę sobie tą broń ulepszyć? Ile mam? 26 stron. No trochę się ich zebrało. Płynny ruch. Szybciej przeładowujesz broń. No, to by mi się przydało bardzo. Wyłączony z akcji. Zadaje zwiększone obrażenia wrogom, którzy zostali ogłuszeni, oślepieni lub obaleni. Zabij wroga, żeby odzyskać zdrowie. Jeśli odzyskasz... Ilość odzyskanego zdrowia zależy od siły wroga. No widzicie, trochę rymuje. Raz za razem. Przytrzymaj przycisk strzału, żeby aktywować ogień ciągły. Znacząco zwiększa to szybkostrzelność. No dobra, ale pewnie będzie mniej celne. Powiększa magazynek o 50%. Traf wroga szybko dwa razy w głowę, a ogłuszysz go na dłuższy czas. Kurde, no biorąc to,
In one fluid motion, Saga cracked open the shotgun, sending the empty hulls flying over her shoulder, and slammed the new shells in faster than she had imagined possible.
już nic innego nie wezmę. Aha, i teraz jego teksty będą ją polepszać. No, fajnie to zrobione. Tutaj nic nie weźmiemy też, dobra. Dobra, moi drodzy, nie będę wyruszał z tego pokoju dalej, bo zostało mi jakieś 10 minut nagrywki, więc zrobimy z tego odcinek 20-minutowy. Tu już się chyba wszystkiego dowiedzieliśmy, prawda? Bo nie mamy już nic w aktach. W pomieszczeniu też nie ma nic. Strony mamy przejrzane. Radia nie puszczę, no bo prawa autorskie. O, tu coś jest nowego. Burmistrz Setter nie odpuści w żadnej sprawie.
No dobra. Ja idę sobie zasejwować. Mam nadzieję, że seria się podoba. Będę wdzięczny za łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie i przepraszam za moje czytanie, jest późny wieczór. Jestem po 12 godzinach pracy, więc jestem lekko zmęczony. Gdzie mamy tu zapis? Ok. No tak, i nawet się nie wyłączyłem, <laughs> zapisując grę. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Hej!